Siemano. Właśnie dodałem film ze ścielenia, a my zajmiemy się teraz robieniem elektryki w MTZ-cie. Tutaj są chyba wszystkie potrzebne rzeczy, które mogę zrobić tutaj w domu, bo nie ma sensu stać na deszczu i moknąć, nie? Zobaczcie, <clears throat> wygląda to tak. Przełączniki tego typu wyciągane, niby że są mocniejsze. W sensie, że się nie powinny przytopić, nie? Tak to wygląda. Off, on, tylko w zależności oczywiście jak się podłączy. To będzie on, off, ale jak będę podłączał każdy z tej samej strony, to będą wszystkie tak samo. W tej puszce z góry wywiercam otwory. Mam 8 przełączników, dam 4 pewnie. 4, 4 w ten sposób koło siebie. Czy będzie za dużo? Może być za dużo. Jak będą 3, 3, 3 i jeden oddzielny, to będzie do zapłonu. Bezpieczniki, a puszkę od bezpieczników zamontuję tutaj, bo ona jest w ten sposób montowana, że musi mieć tutaj przestrzeń. Wytnę tutaj kwadrat za chwilę flexem, tylko sobie odznaczę, że to wejdzie, wszystkie te wyjścia wyjdą w środku i stąd będę puszczał do przewodów, a bezpieczniki będzie można wymieniać od zewnątrz i od strony prawej kabiny, bo to będzie tam zamontowane, gdzie mam sekcję od tura. Mniej więcej tak. Dodatkowo chcę założyć woltomierz. Tutaj mniej więcej w tym miejscu będzie woltomierz, tak żeby było wiadomo, jakie jest napięcie chwilowe, bo ten oryginalny nie działa. Zrobimy sobie tak, puszka, przełączniki. No i działamy. Zacznę od tego, że odmierzę sobie te przełączniki, zaznaczę markerem, gdzie trzeba wywiercić otwory. Jeszcze nawet nie wiem, jakie otwory. To jest do woltomierza. Na razie tu. Śmieci do śmieci. Pogoda nie rozpieszcza, dalej mży. Choć miało nie padać, tylko jeden dzień, a już pada trzeci. Taśma izolacyjna, koszulki termokurczliwe, żeńskie i męskie wtyczki. Nie, to są ksówki.
8 przełączników, a po co 8? Halogeny tył, halogeny przód. Światła postojowe, pozycyjne, to jest trzeci. Czwarty to jest zapłon. Piąty. No, nie mam tyle chyba tych. Nawet. Nie mam takiej potrzeby chyba na 8, ale to będą w zapasie. Bo koguta pokazywałem, włącza się z góry z kabiny. Coś się popodłącza, zobaczymy. Na razie robimy przerwę i ja tutaj wymierzam. Mamy rozmierzone. No i dobra. Takie otwory akuratne. To jest ósemka. Wie ktoś, jak zrobić tą diodę, która zapala się po włączeniu zapłonu? Że od akumulatora. Ona się świeci tylko na zgaszonym silniku, jak się odpala, to gaśnie. I tego to nie wiem, jak zrobić. Ja nie jestem elektrykiem. Się zastanawiałem, z czego to jest puszczone. Jako z alternatora chyba, że jak alternator przejmuje, zacznie się kręcić, to wtedy już gaśnie ta kontrolka. Ale jak, co, gdzie, jak, to nie mam pojęcia. No, dobra. Już połowa sukcesu. Tak to będzie wyglądało. Zapłon i przeróżne opcje. Nie wiem jeszcze jakie. Teraz muszę jakoś umiejscowić ten woltomierz. Ale najpierw
Dziękuję. Skorzystam.
Tak to będzie wyglądało. To będzie uruchomienie zapłonu, czyli cyk, idzie przez woltomierz i na przycisk do rozrusznika. <clears throat> Zrobiłem mostek. To będzie z plusa na 8 wejść w puszce bezpieczników. Mam nadzieję, że to się nie przetopi. Kabel 2,5, linka pleciona. I tak będę wkładał od pierwszego do ostatniego, a wyjścia już będą tu ze środka. Cyk. I tak to będzie zamknięte w ten sposób. Mniej więcej. A tutaj będą bezpieczniki. Tylko teraz jeszcze muszę wywiercić otwór na przewód. Bo jest trochę przydługo, ale to nic, bo ja będę potrzebował jeszcze go skrócić trochę. Powiedzmy, że tędy będzie wychodził chyba. Czy tędy? Tędy. Tak. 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 Cak. Cak. Jedynka do jedynki. Wchodzi ładnie na sztywno. Dwójka. Trójka. Czwórka. Piątka. Szóstka. Siódemka i ósemka. I to skręcamy do tego. Jeszcze tylko przymierzę, czy mi czasem tutaj coś nie będzie zawierać, obierać, przywierać. Nie, dobrze jest. To siódemka czy ósemka? Ósemka. Idę po siódemkę.
Mamy już tak. Tak jak widać. To jest plus zasilający cały. Rozdzielony mostkiem na wszystkie wyjścia. Prawie wszystkie, jedno wolne, ale to chyba do kierunku będę musiał puścić. Ale jeszcze pomyślę, bo to tak tutaj ja nie lubię elektryki robić za bardzo, dziubdziać się z tym wszystkimi kabelkami. Z plusa pierwszego idzie na włącznik do zapłonu. Jak jego włączę, to będzie już szedł prąd na przycisk do rozrusznika. I jednocześnie jak jego włączę, powinien wskazywać woltomierz, jakie jest napięcie. No bo tak jest połączone. No. Tylko minus jeszcze muszę gdzieś tam w ramę puścić o ten. I teraz z każdego innego plusa jest wypuszczony do każdego przełącznika. I teraz z tych przełączników robię splotkę. Wyjście gdzieś tędy wszystkimi kablami. I to będzie tyle. I w sumie obojętne tam. No się może tylko tyle, żeby tam po kolei sobie podłączał, nie? Bo obojętnie co się czym tam będzie włączać w sumie. Ewentualnie tam halogen tył i przód, żeby był koło siebie, a reszta to tam się nauczę. Ale nie, no podłączę tak jakoś. Ponumeruję sobie te kable, pozaznaczam, który do którego. Mam nadzieję. I zaraz podjeżdżam MTZ-em pod dom i będziemy to jakoś wszystko, kurczę, splotać. Zobaczymy, czy będzie działać. Dobra. Dajadam tą puszkę. Teoretycznie to tutaj ma być.
No i do bezpieczników dostęp. Ale teraz trzeba tutaj jakoś to wszystko wypierdzielić. A kurde, to jest dziesiątka kluczyk. Dobra, będzie coś lepszego. No witam. Tyle udało nam się dzisiaj zrobić, bo zaraz będzie ciemno. Ale zobaczcie. Hebel. Zapłon włączony. Wolty pokazuje. Do 15 dochodzi. I teraz tak. Tutaj. Światła. Pozycja. Tył. I obrysówki na górze. Tył i przód. Tym się wyłącza przednie światła. Świecą tylko obrysówki. Tym się wyłącza reszta. Albo można sam przód. Niestety halogenów dzisiaj nie zdążę. Z przyczyn oczywistych jest już ciemno. I następnego dnia będziemy się znowu bawić. Także trzymajcie się. Niech plon będzie z nami.